Oni muszą być szkoleni. Jak coś mi się stało, to chciałbym, żeby przyjechał strażak, ratownik medyczny, w pełni wyszkolony, obeznany ze swoim sprzętem, obeznany z nowinkami technicznymi.
Chodzi o to, żeby właśnie ćwiczyć i próbować różnego rodzaju rozwiązania na warsztatach, na ćwiczeniach, a nie w trakcie akcji.
Że tutaj przyjeżdżają osoby, które naprawdę chcą się czegoś nauczyć i chcą coś nam pokazać. No. Także nie ma tutaj jak gdyby wolnego czasu na odpoczywanie, jak widać żar leje się z nieba, a my tutaj ciężko pracujemy.
Ja jestem zbudowany tym, że tak wielu strażaków z Polski przyjechało tutaj, a wiem, że jakby formuła tego spotkania jest taka, że strażacy płacą z własnej kieszeni za możliwość uczestniczenia w takim szkoleniu.
W wyposażeniu naprawdę jest rewolucja. To, co było jeszcze 5 lat temu, to jest w ogóle nieporównywalne.
Rescuedays to warsztaty ratownictwa technicznego przeznaczone dla każdego rodzaju straży pożarnej, państwowej, ochotniczej, a także zakładowej. Są to wykłady, szkolenia, ale przede wszystkim warsztaty, podczas których uczestnicy mają się zapoznać z nowymi technikami, wymienić doświadczenia, nauczyć współdziałać i podejmować decyzje w stresujących sytuacjach. Po raz pierwszy Rescuedays zorganizowano w Niemczech. Od 3 lat odbywa się również w Polsce. W tegorocznej imprezie wzięli udział strażacy z Polski, Czech, Słowacji, a także krajów bałtyckich. Wykłady i warsztaty oprócz Polaków prowadzili również instruktorzy z Niemiec i Holandii. Impreza odbyła się pod Częstochową na terenie przedsiębiorstwa specjalistycznego BOCAR, firmy zajmującej się produkcją nowych samochodów pożarniczych na różnych typach podwozi renomowanych marek.
Gościmy dzisiaj prawie 200 strażaków, którzy będą pracowali w pocie czoła, jak to się mówi, przy scenkach, które zorganizowaliśmy dla nich, scenki, które przedstawiają rzeczywiste zdarzenia, zdarzenia z wypadków drogowych, wypadków medycznych, wypadków różnego rodzaju technicznych.
Zaczęliśmy w 2014, zaczęliśmy od 40 uczestników, potem jak to się rozrosło, to już informacja poszła w całą Polskę i w Czarnej Wodzie już mieliśmy 80, a dzisiaj jest nas prawie 200 osób, także to widać, na jaką skalę to jest robione. Jesteśmy na pięknym terenie firmy BOCAR, gdzie jest możliwość po prostu przeprowadzania tak dużych warsztatów.
Oni się sami uczą od siebie przy pomocy naszych instruktorów, jak pokonać pewien problem, jak przezwyciężyć jakieś impasy podczas takich akcji.
To są warsztaty. A zorganizować warsztaty to jest zdecydowanie trudniej. Nie? To większe zaangażowanie i takie finansowe, i czasowe, także no, tutaj ukłon w stronę organizatorów i gospodarzy, że czegoś takiego się podjęli. W ogóle strażactwo to jest taki zawód bardzo praktyczny. Tam trzeba konkretne czynności wykonać, tego się nie da opisać. Nie?
I strażacy to wiedzą, oni to czują, oni oczekują takiej konkretnej wiedzy, nabycia pewnych umiejętności i myślę, że organizator właśnie dzięki temu, że tak robi to spotkanie, no ma taki przyrost tych uczestników.
Im więcej potu na treningach, tym więcej zwycięstw w boju. To są sekundy, kiedy strażacy muszą ratować przy pomocy tych narzędzi specjalistycznych ludzi w katastrofach drogowych, katastrofach tych, które w tej chwili coraz częściej mamy, a więc żywioły, na które na co dzień w ostatnim czasie również doświadczają nasz kraj. To powoduje, że strażacy dobrze wyszkoleni, z dobrym sprzętem, dojeżdżający bardzo dobrymi samochodami, w bardzo krótkim czasie ratują zdrowie i życie.
Poduszka podnosi 17 cm.
Bardzo fajne ćwiczenia. Można współpracować tutaj z gośćmi z zagranicy, pokazują swoje podejście do ratownictwa technicznego. Możemy się wymieniać doświadczeniami, mówić, jak my byśmy to zrobili, jak oni by to zrobili.
Różnice są?
Różnice tylko w poglądach, ale te poglądy się zacierają podczas prawdziwego ćwiczenia. Najważniejsze jest chyba tutaj wymienić się poglądami oraz doświadczeniem i to nas buduje, to buduje całe ratownictwo w Europie.
Raz, dwa, trzy.
Oni na pewno mają jakieś nowe patrzenie na te, spojrzenie na tą strukturę działania i na pewno wdrażają umiejętności takie, które testują na nowych samochodach tam u siebie w Niemczech, bo mają taką możliwość. Te imprezy, które są prowadzone w Niemczech, odbywają się głównie na nowych autach, które dopiero wychodzą z salonów, także mogą nam tu podsuwać pomysły na działania na nowych autach, które są wykonane trochę z innych materiałów niż te auta z lat 90.
Te techniki są przedstawiane w jasny i klarowny sposób, mimo tego, że są jakieś tam bariery językowe, to idzie się dogadać z instruktorami, nie ma większych problemów. Techniki są, tak jak mówiłem wcześniej, no ciekawe. No i przede wszystkim jest duży kładziony nacisk właśnie przede wszystkim na ich poznanie, nie jest jakiś tam pośpiech, tylko na jakość wykonania.
Raczej tu są strażacy z iluśletnim doświadczeniem i kursami technicznymi, czyli myślę, że większość jednak jakieś doświadczenie już nabyło w pracy i jakieś potrafi wnioski też wywnioskować, potrafi zasugerować, że chciałoby coś poćwiczyć, spróbować.
Dlatego, że w ten sposób najmniej ograniczacie ruchy oddechowe, ten ucisk idzie tutaj u góry wtedy.
Mamy taki sam sprzęt, prawie takie same samochody, więc działanie jest podobne, przede wszystkim ratować życie ludzkie.
Tniemy samochody, które mają po 15-20 lat, natomiast ćwiczymy już na samochodach BMW 6C, nie ma na drogach zbyt wielu, tak? Mercedes czy hybrydy, też tego samochodów możemy jeszcze nie spotkać. Oni już muszą dzisiaj ćwiczyć, że w razie spotkają, żeby się nie zdziwili, tak? Będziemy je oglądali, sprawdzali, gdzie są baterie kondensatorów, sprawdzali, gdzie są wyłączniki zworki, gdzie są akumulatory w ogóle.
Gdzie znajdują się poduszki powietrzne. Dzisiaj w samochodzie 16 poduszek to nie jest jakaś nadzwyczajna rzecz, natomiast strażak musi wiedzieć, gdzie je znaleźć, tak? Gdzie odszukać tą poduszkę, gdzie nie może mu przeciąć, gdzie nie może zaingerować przy ratowaniu, żeby nie spowodować jeszcze większego zagrożenia dla osoby, która jest poszkodowana.
Wir stellen hier die skandinavische Kettenrettungsmethode vor, die jetzt hier als weitere Möglichkeit sieht im Bereich der Unfallrettung, um den kritisch Patienten, der schwerst eingeklemmt ist, aus dem Fahrzeug zu retten.
Podczas wykładów sporym zainteresowaniem wśród uczestników cieszyła się metoda skandynawska. To jest alternatywna metoda stosowana podczas wypadków samochodowych, bardzo popularna w Skandynawii i stąd jej nazwa.
Diese Methode hat sich im skandinavischen Bereich schon sehr, sehr stark etabliert.
Polega ona na tym, że samochód, który uległ wypadkowi, oplata się łańcuchami podpiętymi do dwóch wozów strażackich.
Wir sehen einfach eine weitere Möglichkeit darin.
Trzeba to zrobić tak umiejętnie, żeby po naciągnięciu łańcuchów i nacięciu przednich słupków auto powróciło do kształtu pierwotnego, po to, aby można było z niego wydostać osoby poszkodowane.
Das Fahrzeug wird sozusagen zwischen zwei größere Fahrzeuge gezogen und wird dann mit dem Schneidgerät an den Nahesäulen und geöffnet oder dort. Und man versucht, das Fahrzeug sozusagen wieder in die Ursprungsform zu ziehen, das Fahrzeug zu öffnen und damit schnell einen Zugriff zum Patienten zu bekommen.
To jest bardzo szybka metoda, o ile wykonują ją odpowiednio przeszkoleni strażacy posiadający dobry sprzęt, bo to muszą być specjalne łańcuchy.
Traditionsgeschichte ist, ja, also man verwendet das schon seit Anfang der 90er Jahre als einen der Standards.
W Niemczech kiedyś ją stosowaliśmy, ale wyparły ją rozpieracze kolumnowe. Co prawda uwalnianie poszkodowanych trwa trochę dłużej, ale rozpieracze można stosować w każdych warunkach, w przeciwieństwie do metody skandynawskiej.
Und die Kettenrettungsmethode war ja auch bei uns in unserem Bereich vor 20, 30 Jahren eine Methode, die genutzt wurde.
Podczas Rescuedays firma BOCAR przeprowadziła szereg pokazów, jak ten z zastosowaniem piany gaśniczej. Pokazy miały na celu zaprezentowanie nowego sprzętu wozów strażackich i możliwości, jaki on daje.
Wyposażenie w pewnym sensie jest to samo, tak? Jest wąż, jest prądownica, jest łopata i szpadel, tak? Natomiast jakbyśmy w sensie nazwy to wymieniali, to jest to samo na przestrzeni wielu lat, tak? Natomiast sam wąż ewoluował, tak? To już nie jest ten sam wąż, który mieliśmy na 20 lat temu, czy nawet 5 lat temu. To są zmodernizowane węże. Wygląda bardzo podobnie, natomiast ma inne parametry techniczne. Większą wytrzymałość, większą odporność. Tak samo też prądownica. Prądownica kiedyś była po prostu czymś, co spiętrzało wodę, co zwiększało zasięg, zwiększało ciśnienie na wyjściu. Dzisiaj mamy dodatkowe elementy typu rozdrobnienie strumienia wodnego, tak zwaną mgłę.
Przy obecnie tak skomplikowanym sprzęcie, jaki jest, no, te szkolenia muszą się odbywać no, w miarę często, żeby dbać i o bezpieczeństwo ratowników, i o bezpieczeństwo ratowanych.
Firmę znam od bardzo, bardzo wielu lat. Od początku, kiedy tak naprawdę zaczynała, raczkowała. Dzisiaj ja jestem pełen uznania, firmę obserwuję na co dzień. Mogę wprost powiedzieć, że to już nie jest firma lokalna, to nie jest nawet firma polska. W kategoriach jakości, którą prezentuję, jest to ewidentnie firma globalna. Myślę, że jedna z trzech dużych firm polskich, które robią samochody specjalistyczne dla Straży Pożarnej.
Mamy taki pomysł realizacji cyklicznych szkoleń, w może troszeczkę innej formie lub podobnej, albo nawet takiej samej, natomiast będziemy rzeczywiście co roku zapraszali i próbowali wyszkolić pewną grupę strażaków. Tak? Uważamy, że to jest dobry kierunek, przysłużymy się wszystkim.